Witam serdecznie, z tej strony Pitru, a to jest chuj wie jaka seria, yy, ale dzisiaj nagram odcinek z gry Batman Arkham Asylum. Tutaj jeżeli chcecie, to sobie możecie poczytać jakieś opisy. Yy, mamy tam, bodajże pokazałem Jokera, Bane'a, Killer Croca i Harley Quinn. Yy, zapomniałem wam pokazać jeszcze yy, trującego bluszczu, ale myślę, że to nie będzie jakieś specjalne.
I've got myself a little security, Batman.
Tutaj widzimy, krwawy bluszcz jakimś cudem przejął władzę nad strażnikami.
They'll just die if anything happens to me.
Dwoma. Tylko na szczęście dwoma, bo, bo tak. I tutaj widzieliśmy właśnie efektowny finisher. I lecimy dalej. Tutaj mamy pięknie zrobiony przerywnik. Zresztą twórcy nie opierdalali się przy ani animacjach, ani e, jakichś przerywnikach.
I won't let you destroy it, Batman.
Ale dobra.
I told you to go to your cell.
Oglądajcie sobie.
I was a fool. I thought the plants were in pain. Now I realize they were evolving, growing stronger.
I w tym momencie połowa użytkowników zatrzymała film. Tak. Żeby wiadomo co zrobić.
And now we'll grow together.
Według mnie najgorszą rzeczą, jaką tu zrobili, są właśnie e, walki z bossami.
Give in to a more powerful force, Batman.
O ile jeszcze trujący bluszcz mm, nie jest zrobiony źle, o tyle mm, inne walki, takie jak na przykład z Bane'em, czy e, chociażby z Killer Crokiem, na który byłem najbardziej zawiedziony, bo nie wchodzimy z nim w bezpośredni kontakt, tylko uciekamy.
I need help here, boys.
Mm. No, tak. O ile jeszcze walka z Bane'em nie jest jakaś specjalnie nudząca, nudząca, to później te, ta walka się tak jakby powtarza z innymi klockami, takimi dużymi. Tutaj jak widzicie, najpierw wyrastają z ziemi takie rośliny, znaczy rośliny, takie rośliny, które mnie chcą połamać, rozpierdolić i w ogóle, które wysyła trujący bluszcz właśnie. A tutaj przechodzimy już do walki ze strachem na wróble.
Yy, ogólnie ten moment przypomina mi dosyć, znaczy ten moment, nie ten moment, tylko ogólnie walki ze strachem przypominają mi trochę mm, grę Duke Nukem yy, Manhattan Project, ale yy, nagram z tamtej gry kiedy indziej i zobaczycie dlaczego, o ile jeszcze w to nie graliście. Tutaj widzicie strach na wróble. Tutaj jest tak naprawdę niewielki, mniej więcej naszych rozmiarów, ale bazuje na tym, czego boi się Batman i, i dlatego tu jest taki duży, bo to jest tak jakby jego świat, nie? No, tak. Jak dla mnie bardzo fajnie zrobione. Ogólnie musimy uciekać przed jego wzrokiem. Zaraz tu mnie zabije, to zobaczymy, jak on to robi. Nie mam zapierdala. Dobra, teraz już biegnę. Śmigam, śmigam. Tutaj zamiast się schować za tym gówienkiem, to wolałem zginąć. I pierdolut. I po każdej śmierci mm, przychodzi czas na taki filmik.
And at the end of fear, oblivion.
Dobra. I tutaj mamy tryb detek- detektywa, który pokazuje nam mm, jakieś, no, jakieś wskazówki i ogólnie e, bardzo fajna rzecz. Tutaj mamy kolejny finisher i jeb. I tutaj kolejny moment, którym, na którym byłem nieco zawiedziony, bo o ile Joker mm, chciał nas już pod koniec powstrzymać, to mógł powiedzieć tym swoim fajfusom, żeby szukali gdzieś pod sufitem, a nie chodzili i nawet głowy nie podnieśli. Ale to nic. Gra i tak jest zajebista. Polecam wszystkim, którzy jeszcze nie grali. Dobra. Spierdalałem właśnie gargulca. I tutaj mamy pokazane, pokazany tutaj został przeze mnie wybuchowy żel. Później kolejny z gadżetów, czyli Batarang. Batarang to yy, podstawowa broń każdego Batmana. Ja no oczywiście żartuję, tutaj mamy taką linkę, yy, dzięki której możemy przeskakiwać nad jakimiś większymi przepaściami. A tutaj mamy Batarang, którym mogę sterować przez chwilę po wypuszczeniu.
Jak było widać. Kolejny z gadżetów Batmana to mm, taka linka, którą mogę y, wyburzać, wyburzać, Boże, y, burzyć y, takie cieńsze ściany. A tutaj mm, element, który przypomniał mi y, czasy, w których przechodziłem M D K dwa. Więc no, mamy już dwie gry, które bardzo mi to przypominają. A jeszcze walka wręcz mm, jest zrobiona zajebiście i przypomina troszkę Wiedźmina dwójkę i może Assassina.
Guest list only. If your name's not on the list, you ain't going in.
Tutaj nie wiedziałem na początku, czy ich bić, czy nie bić, ale kurwa czyta coś.
Let's see, A, A, no, that's not right. B, B, Bane.
Szuka Bane jest zaproszony na imprezkę, jest Batman, yeah.
Here it is, Batman.
Czyli mogę iść.
Hey, looks like you're the guest of honor.
I od razu tutaj, jak weszłem, myślałem, że z niej się będę od razu napierdalał, właśnie tak się rozejrzałem.
Give him a big welcome, guys.
Patrzę, oni mi brawo biją, nie? No to co, będę się napierdalał, to bez sensu, nie? No to... Dobra, mamy tu kolejny zajebisty przerywnik. A jednak jeszcze nie. Hmm. Wcześniej już byłem w tym miejscu i...
Are you excited, Bats? I mean, we've been building up to...
I zaraz wam powiem, co się stało.
Don't tell me you've not been looking forward to it.
Czy co się stało? No po prostu nic się nie stało, po prostu myślałem, że to jest manekin.
I know I have. Surprise!
A tu sobie siedzi taki Joker.
<laughs> Everyone always said I should be in television. You don't want to miss this, really. It'll be a blast. Ten,
Aha, może przejdźmy do oprawy audiowizualnej.
seven, six, five, four, three,
E, grafika mm, nie jest zła, tyle powiem.
one.
Tam czasem są jakieś zaciągnięcia takie, że na przykład, nie wiem, Batmanowi przez pelerynę dupa wystaje, czy coś takiego. Ale to tylko takie drobiazgi, a ogólnie jest bardzo fajnie wszystko zrobione. Hmm. Może teraz audio. Hmm. Audio jest zrobione według mnie genialnie. Joker jest wyjebiście zrobiony. Ogólnie wszystko great, kurwa.
Why didn't you stop Batman?
Tutaj Batman, superbohater, oczywiście.
Me? It was your plan, you goofy clown.
Trochę, jak dla mnie, za bardzo taki klocowaty i sztywny jest Batman. Bo gdyby nie to i gdyby był nieco inteligentniejszy, to może by złapał szybciej Jokera.
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
A nie dopiero w tym miejscu. I tutaj będziemy mieli takich dwóch kolesi, dużych.
Którzy będą bili się identycznie jak walczył Bane.
You had to spoil everything, didn't you?
I wcześniej jeszcze dwóch takich klocuchów też było.
Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely venom plants.
Ale dobra, zaraz zobaczycie.
It's over, Joker.
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
Dobra, Joker wypuścił swoich tych poddanych, jebanych. I jeszcze kilku przyszło. No i dobra, i to jest runda pierwsza, że tak powiem. No dobra, i tak właśnie to wygląda. Dwóch klocuchów sobie biega, czasem ich rozpierdala. I teraz pół godziny później. Oczywiście nie było to jakieś pół godziny, tylko po prostu inne nagranie, bo w tamtym momencie zginąłem. Więc musiałem próbować jeszcze drugi i za trzecim razem bodajże dopiero przeszedłem. I dobra. Jak się rozpędzają te klocuchy, to musicie im rzucić batarangiem prosto w pysk, tak żeby nie widzieli, co się dzieje. A jak leci drugi, to najlepiej po prostu spierdalać. Jeżeli ma, jeżeli taki klocek jest jeszcze zamulony, to możemy jeszcze raz mu przylać w łeb i na niego wsiąść. Dobra, teraz przejdę do etapu walki z Jokerem numer dwa. Joker sobie przyczepił y, tytan i stał się też takim klocem, tylko że trochę silniejszym i inteligentniejszym niż tamte wszystkie downy.
Enjoy your evening! Get off!
I dobra, i teraz jak go pokonać? Po rozwaleniu tych wszystkich pierdolców, które tylko nas wkurwiają, musimy zrobić coś takiego. I tą sekwencję powtarzamy aż trzy razy. Oczywiście bez zginięcia. Ściągamy po raz kolejny Jokera.
This won't stop me!
I dobra. I miałem tego momentu nie pokazywać, żeby wam nie psuć zabawy, ale pomyślałem, że większość z was y, jeszcze może albo już grała, albo nie będzie grała, więc no, dobra.
Uh, cool. I can take it. I can take anything you throw at me, Bats.
Tutaj wybuchowym szałem sobie pryska Batman.
Beat me. I'm actually going to win. Ready for the next round?
Always.
What?
I'll never let you win. Never.
Nie no, przed takim czymś to Joker mógł się obronić. Batman leciał na niego z tą ręką przez kilka sekund, więc no. Ale dobra. No i to tyle z Batmana. Mm. Mówił tutaj z tej strony, kurwa, ze słonecznej, ciemnej dupy Pitru.
I'm fine. K C P D finally has control of the asylum.
I tyle by było chyba z tego
Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time. All super criminals are back in custody.
gameplaya. Wszyscy więźniowie wrócili do swojej nory.
Quite a mess in there. And the venom-enhanced inmates are returning to normal.
E, niedługo może nagram jeszcze z drugiej części, tylko będę musiał ją sobie skądś skombinować.
Though for some, the process can be quite painful.
Arkham City. Ale dobra, na razie się z wami żegnam na jakiś czas.
I'll survive. See you tonight, Barbara.
Mam nadzieję, że niedługi.
Shame about your car.
No i co? No i chyba by było na tyle.
Can I give you a ride? Thanks, Jim, but I have one on the way.
E, na razie, yo.
Get some rest. You deserve it.
Stay safe. You like to think that I'm a perfect drug. Just know that nothing you do will bring you closer to me.